Halo, halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na film pod tytułem Co Ciebie zaskoczy jeszcze w kwietniu. I do wyboru macie trzy karty, dokonaj proszę wyboru. Propozycja numer 1, numer 2 i to jest numer 3. Ok, jedyneczka. Osoby, które wybrały kartę numer 1. Co Ciebie zaskoczy jeszcze w kwietniu? No, <laughs> dużo się będzie działo, już tak czuję. Tutaj te karty chcą wypadać. Co zaskoczy Ciebie, jedyneczko, jeszcze w kwietniu? Na pewno momentami i chwilami Twoja emocjonalność. Tutaj tak się pokazało. Zaskoczyć Ciebie może czasami taka myśl, że niby chcę nowego początku, niby chcę zmian, niby jestem osobą wdzięczną za to, co posiadam, bardzo pracuję nad sobą, nad swoją wrażliwością, nad swoimi wartościami, ale jeszcze z jakiegoś powodu się blokuję. I to Cię może zaskoczyć, bo Ty będziesz na tym się łapać. Do tej pory albo masz świadomość taką, że już masz coś przepracowane za sobą, albo jesteś w takich energiach, gdzie wiesz, że przed Tobą bardzo dużo pracy. I tutaj te karty pokazują, że to Ciebie zaskoczy, bo zauważysz to, że jeszcze nie wszystko jest u Ciebie przepracowane. Pewne sprawy, pewne sytuacje mogą wydawać się Tobie, ok, ja już to mam za sobą, ale właśnie w kwietniu będą te blokady wychodzić. Karty tutaj też pokazują, że niektórych z Was może zaskoczyć drugi człowiek, ta inna osoba, ta kwestia uczuciowa, emocjonalna, coś z miłością w tle. U niektórych z Was może być taka sytuacja, że niektórzy się zakochają, niektórzy będą wchodzić w jakąś relację. Te osoby, które są od dłuższego czasu samotne, które do tej pory były zablokowane na miłość i jeżeli jesteś taką osobą i wychodzisz z założenia nie, ja jeszcze w relację nie wejdę, to na pewno nie będzie kwiecień, to nie teraz, albo ja w ogóle jestem tak zraniona, że w żadną relację nie wejdę. To te karty pokazują, że kwiecień Ciebie zaskoczy i Ty możesz zacząć odchodzić od swojego schematu, od swoich blokad i wchodzić w jakąś relację. Jeżeli natomiast jesteś w jakimś związku, w jakiejś relacji, w której jest trudno, w której jest ciężko, w której jest źle, To karty pokazują, że niektórzy mogą podejmować decyzję taką nagłą, to będzie totalne zaskoczenie. Kończę z tym toksycznym związkiem, ale tutaj jest warunek, żebyście wy mnie dobrze zrozumieli. Jeżeli tkwisz w toksycznej relacji, to zdasz sobie z tego sprawę. Tutaj też zachodzi jakiś proces uzdrowienia. Jeżeli jesteś na etapie przeziębienia, źle się czujesz, masz wrażenie, że opadły Tobie siły, że straciłaś ten potencjał w sobie, tą siłę do działania, to karty pokazują, tu będzie jakiś proces uzdrawiania zachodził. Ten kwiecień to jest taki czas uzdrawiania, głębokiej pracy nad sobą. Tak to tutaj widzę i tak to tutaj czuję. Co jeszcze zaskoczy Ciebie, jedyneczko, w kwietniu? Widzisz, jakiś proces uzdrawiania, jakieś znaki do Ciebie będą płynąć, podpowiedzi, wskazówki. Wielu z Was będzie uzdrawiać serce. Serce, miłość do siebie, wszystko, co jest związane z relacją, ze sobą samą, z drugim człowiekiem. Tu będzie zachodził mocny proces uzdrawiania i takie odpuszczanie sobie, wychodzenie z jakiegoś letargu, nazwałabym to też wychodzenie z prokrastynacji, z izolowania się. Tu zachodzi mocny proces odrodzenia i oczyszczenia i to będzie dla Ciebie zaskoczeniem. I powiedziałabym też, że jakaś obfitość do Twojego życia płynie. Taka obfitość w polepszeniu samopoczucia, obfitość w jakichś takich pozytywnych wydarzeniach, w pozytywnym nastroju. No dla każdego z Was to będzie zupełnie co innego, ale tutaj obfitość spływa do Ciebie. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka. A co Ciebie, dwójeczko, zaskoczy jeszcze w kwietniu? Uważam, że bardzo mocny wzrost finansowy. Bardzo mocny tutaj wzrost w finansach. Być może chodzi tutaj o jakąś pracę albo o takie poczucie się bardziej stabilnym finansowo. Dobre wiadomości tu przyjdą. Jeżeli jesteś osobą, która szuka pracy, która stara się o pracę, która wkłada w to bardzo dużo energii, która mówi o tym, rozgłasza to wszędzie, rozsyła te swoje czy CV, czy takie wysyłasz zainteresowanie w ofertach, to tutaj karty pokazują, będą przychodzić wiadomości zwrotne, będą przychodzić propozycje do Ciebie w temacie pracy, zarabiania, ale jeżeli też jesteś osobą, która pracuje zdalnie, poprzez internet, ma czy swoją własną działalność, czy w jakikolwiek sposób zarabiasz poprzez pracę z drugim człowiekiem, to tutaj są fajne zarobki, tu jest takie fajne wynagradzanie Ciebie. Jeżeli do tej pory gdzieś to kulało, było gorzej, traciłaś nadzieję, dwójeczko, w to, że to się może w jakiś sposób układać, już byłaś taką osobą być może zniechęconą, to te karty właśnie pokazują, że wróci do Ciebie taka siła, taka pozytywna energia. Bardzo dobra intuicja będzie Ciebie zaskakiwać. Prorocze sny, superwizje. Jeżeli Ty inwestujesz teraz w jakąś swoją edukację albo w edukację kogoś bliskiego, własne dziecko Twoje, czy ktokolwiek inny, kogo wzięłaś pod opiekę, dwójeczko, i będziesz zapisywać na jakieś, nie wiem, być może korepetycje, być może będziesz inwestować w wykupienie jakiejś ekstra lekcji online, czy zapisałaś się na jakiś kurs, czy na przykład wykupisz sobie jakiś webinar, czy kupisz sobie jakąś fajną, mądrą, rozwojową książkę, czy na przykład zakupisz sobie, jeżeli jesteś osobą ezoteryczną, nową talię tarota i zaczniesz z nią pracować, to tutaj karty pokazują, że w kwietniu te włożenie energii w tą edukację, w te pozyskiwanie wiedzy, w ten samorozwój bardzo Ci się opłaci. Bardzo tutaj jest to pięknie pokazane. Karty też pokazują, że u wielu z Was będzie, do wielu z Was będzie przychodzić taka pomysłowość na swoje życie. Będzie ten apetyt wzrastał. Tak jak to się mówi, w miarę jedzenia apetyt rośnie, tak będzie u Ciebie. W miarę tego, jak Ty będziesz gdzieś te swoje pomysły kreować, wyobrażać sobie coś, wizualizować sobie coś, przyciągać coś do swojego życia, tworzyć jakieś takie właśnie wizje na zasadzie ja chcę z tym rozpocząć, ja chcę to zmienić, ja chcę w tym ruszyć, no to to tutaj będzie u Ciebie bardzo mocno wzrastać. U wielu z Was też widzę, zaskoczyć Cię może własne dziecko w pozytywnym tego słowa znaczeniu, może z jakimiś fajnymi ocenami, może jakieś fajne wieści, informacje przyjdą na temat Twojego dziecka. Niektórzy z Was też mogą podjąć decyzję o tym, że będziecie medytować. Co tutaj jeszcze chce być przekazane? Idzie do Ciebie jakieś uzdrowienie. Wypatruj znaków szans i podpowiedzi. Jesteś w jakimś procesie wychodzenia z jakiegoś cierpienia, wychodzenia z zastoju. Ja to tak tutaj widzę, ja to tak tutaj czuję i Twoja kreatywność. Twoja kreatywność bardzo mocno wzrośnie. Wszystkiego pięknego. Trójeczka.
Co Ciebie jeszcze, trójeczko, zaskoczy w kwietniu? Dobrze, patrzymy sobie, co tutaj dla trójeczki. I teraz tak, jakieś informacje do Ciebie przyjdą. Możesz otrzymać jakieś wieści na zasadzie plotek, informacji, które będą płynąć z zewnątrz, z Twojego otoczenia. I to trochę Ciebie zaskoczy, bo być może miałaś zdanie na temat kogoś zupełnie inne. I tutaj te karty pokazują, że nagle takiego olśnienia dostaniesz. Nagle coś zrozumiesz. Zrozumiesz, że w czymś błądziłaś, zrozumiesz, że albo kogoś źle oceniałaś, albo w kogoś być może za bardzo, w kimś być może za bardzo byłaś, trójeczko, zauroczona i wybielałaś wszelkie złe postępowanie. I tutaj te karty pokazują, przyjdzie do Ciebie takie olśnienie i to Ciebie bardzo zaskoczy. Jakieś informacje, jakieś wiadomości, jakieś plotki, coś w tym stylu tutaj karty właśnie o tym mówią. Też bardzo tutaj dobra intuicja się pokazuje. Ty w ogóle dokonasz jakiegoś wyboru. Nie dość, że masz w wyborze kartę wybór, to jeszcze masz też tutaj siódemkę kielichów, czyli to jest taka energia, która mówi o tym, z wielu propozycji, z wielu opcji wybierzesz tą jedną właściwą. Więc jeżeli stoisz w swoim życiu na jakimś rozdrożu, może to tyczyć się kwestii pracy, a może to tyczyć się kwestii miłosnej i nie wiesz, czy wejść w relację, czy wyjść z niej, którą osobę wybrać, albo nie wiesz, czy podjąć się tej pracy, czy odejść z tej pracy, czy jak, to tutaj karty pokazują, będziesz w kwietniu osobą decyzyjną, będziesz dokonywać wyboru. Karty też pokazują, niektórzy z Was być może zainwestują w jakąś taką sytuację związaną z uzdrawianiem siebie, z oczyszczaniem siebie. Tu pokazuje się mocno energia, która mówi o tym, potrzebujesz oczyszczenia, potrzebujesz uzdrowienia, potrzebujesz doenergetyzowania, bo trochę chwilami tej energii i wiary w siebie może Ci brakować i to Ciebie zaskoczy, ale Ty się na to zdecydujesz. Tutaj też pokazują mi się osoby, które mogą pracować z energią, które mogą podejmować pracę, pójść na kurs, na szkolenie, tutaj coś związanego z reiki, z bioenergoterapią, z czakrami, z aurą i tak dalej. Karty mi też pokazują, że Jeżeli jesteś w takiej dziwnej sytuacji, to będzie naprawdę może dla jednej osoby, a być może na ten moment dla nikogo, ale powiem, bo tak to poczułam, tak to zrozumiałam. Jeżeli jesteś w takiej dziwnej sytuacji w pracy i wiesz, że tam coś się będzie w tej pracy zmieniać, jakaś redukcja etatów, możliwość awansowania albo na przykład zmiana ze zwykłej umowy zlecenia na umowę o pracę i ktoś Tobie obiecał, że przy następnej takiej sytuacji Ty będziesz osobą docenioną, to ja mam wrażenie, że to Ciebie zaskoczy, ale ten ktoś nie dotrzyma tego słowa i możesz poczuć się w miejscu pracy niedoceniona. No nie wiem, dla kogo to może być, ale tak to poczułam. Możesz poczuć się osobą ominiętą, niedocenioną. Ktoś może nie dotrzymać słowa, które Ci wcześniej gdzieś tam dał, tak? Do niektórych z Was może przyjść miłość i to jest coś, co przychodzi z zaskoczenia. To może być taka mocna praca nad sobą i ta miłość do siebie w końcu, ale to może być też jakieś fajne, prawdziwe uczucie. Tu już jest to takie na zasadzie fajne, prawdziwe. Co jeszcze Ciebie zaskoczy? No właśnie, jakaś tu energia z tą miłością, z tym wzrostem. Mocna kreatywność. Twoja taka namiętność bardzo mocno wzrośnie. Jakiś tu bliźniaczy płomień, coś jest na rzeczy i uzdrawianie. Widzisz? Praca z energią, z tym ogniem, z energią, z uzdrawianiem, więc coś tutaj naprawdę mocno jest na rzeczy i ja tego Wam życzę. Wszystkiego pięknego.